Jak po rozstaniu, po śmierci bliskiej osoby ułożyć swoje życie na nowo? To jest temat, nad którym pracuję z bardzo wieloma klientami i klientkami. Przychodzą do mnie po rozstaniu, przychodzą do mnie w trakcie rozwodu, przychodzą do mnie po czasem e, e, rozstaniu, po dwóch tygodniach, a czasem po kilku latach, kiedy są już gotowi, aby iść do przodu, zacząć randkować i ułożyć swoje życie. I e, naszą pracę zaczynamy od tego, że uczymy się o miłości. I takim moim pierwszym pytaniem jest, jak chciałbyś, jak chciałabyś, aby wyglądał ten związek. Bo każdy z nas ma jakąś wizję, tak? Niektórzy pragną znaleźć przyjaciela, przyjaciółkę. Inni chcą być w takiej relacji partnerskiej, a jeszcze inni po raz pierwszy lub ponownie chcą być w małżeństwie i mieć rodzinę. Bez względu na to, czy mają dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt czy więcej lat. Tak, znam osobę, która jest po siedemdziesiątce i też układa sobie życie, bo chce być z kimś. To jest cudowne, to jest po prostu piękne. I pracujemy też bardzo nad poczuciem własnej wartości. Kiedy jesteśmy po rozstaniu, to poczucie własnej wartości bardzo spada. I ja zarówno w swojej pracy z klientami to widzę, tak jak i pamiętam, jak ja to przeżywałam, tak? E, więc na początku pracuję się nad właśnie budowaniem tej poczucia własnej wartości oraz tego właśnie, co się chce, w którym kierunku chcemy iść. E, aby nauczyć się, że nie wszyscy są dla nas, my nie jesteśmy dla wszystkich. Jeżeli poznaje się super osobę, atrakcyjną, inteligentną, która szuka tylko przyjaciółki, przyjaciel, przy, przyjaciela, a wy chcecie być w małżeństwie, to nie jest osoba dla was. Tylko, tylko i aż tyle, tak? E, pracujemy nad tym. Ja towarzyszę swoim klientom i pomagam im w tym, aby wychodzili na randki, aby zajęli się sobą, swoim życiem, swoim hobby, swoimi marzeniami. Bo tam poznaje się takie same osoby, tak? Jeżeli my coś lubimy, nie wiem, lubicie grać w tenisa, lubicie się uczyć języków, chcecie zwiedzać świat, to tak, tam są też osoby, które lubią to samo, co wy, tak? A wspólne hobby i wspólne pasje i wspólne cele i wartości to jest właśnie to, co buduje szczęśliwe związki. I do tego potrzeba odwagi. Zwłaszcza jak się jest po bolesnym rozstaniu, zwłaszcza jak się jest po śmierci bliskiej osoby. Umówmy się, śmierć bliskiej osoby to jest osobista tragedia i rozstanie.
I potem jest czas żałoby. Przy każdym rozstaniu jest czas żałoby. I potem przychodzi czas, aby wyjść do ludzi. To wcale nie jest proste. I ja tak na spokojnie pomagam. Wspieram w tym, żeby właśnie wyjść, żeby się uczyć, jak dziękować osobom, które nie są dla nas i jak przyciągać i poznawać te osoby, które są dla nas, kochani. Tak małymi kroczkami do szczęścia. Buziaczki.